Jest tam ktoś z Izraela? Mam informację prosto z nieba. Izraelu, ty jesteś narodem wybranym, tak jak i my Polacy. Ale to, co w tej chwili robisz, mam na myśli twoją odpowiedź nieadekwatną, militarną na strefę Gazy. To jest obora. Widziałem w obe strefę Gazy spowitą w czarnym dymie i usłyszałem głos anioła z tyłu mnie. Powiedział tak. Znaczy ja tego nie jestem w stanie powtórzyć dokładnie, no niestety. Powiedział rytmem, wierszem, taką melodią. Ale sens był mniej więcej taki: spójrz, zaraz wyłoni się gniew Boga ze strefy Gazy. Cała strefa Gazy była zasnuta w czarnym dymie. Paliło się, kotłowało. Gdzieniegdzie zaczął wyłaniać się biały dym, takie stróżki. Po chwili z tych stróżek powstał taki trójwymiarowy hologram płaski, coś jak odbicie monety, awers taki, nie? Taka pieczęć trójwymiarowa z białego dymu. Ja patrzę, a tu twarz Boga. W gniewie, w smutku. I się zastanawiam, a czego z tego białego dymu? I usłyszałem, to jest dym z krwi niewinnej. Tam w strefie Gazy to na tą chwilę, a jest 4 sierpnia 2014, na tą chwilę to tam zginęło prawie 2000 ludzi po stronie Gazy. Rannych 7-8 tysięcy podają. Ale często jest tak, że jak ci, co są zaginieni, to są potem zabici. Także ta statystyka może wzrosnąć. Znakomita większość z nich to są cywile, dzieci i kobiety.
Izraelu, twoja odpowiedź jest absolutnie nieadekwatna. Szkoda, naprawdę szkoda, że to tak się rozpoczęło, że porwali tych małolatów trzech, rozstrzelali ich. To jest straszne. Straszna była też wasza odpowiedź, kiedy spaliliście Palestyńczyka. Ale teraz w tej chwili to robicie ludobójstwo. Nie bądźcie kuźwa tak jak inne narody. Jesteście narodem wybranym ze złota. Widziałem waszych żołnierzy w strefie Gazy. Tak, mają elementy ze złota. Tylko są brzydcy. Nie mają pięknych twarzy, takich grawerów jak aniołowie. Aniołowie na swoich ciałach mają tatuaże albo grawery, no w zależności na jakiej częstotliwości ich spotkasz, nie? Jak jest daleka faza i jest ze złota, to ma grawer. Zamiast tatuażu to ma taki fajny grawer. Piękni są. Wy wyglądacie, izraelscy żołnierze, jak niedolewy złote. Także opamiętajcie się. Gniew Boga i smutek już żeście wzbudzili.